Jak wiemy, wyklęcie oznacza postawienie poza społeczeństwem. I przez nowe komunistyczne władze ci ludzie, którzy stawali, zostali z bronią w ręku przeciwko nowemu zniewoleniu, zostali właśnie wyłączeni poza społeczeństwo. Odebrano im wszelkie prawa i byli ścigani. Ci, którzy stawili największy opór, byli eliminowani, inni byli aresztowani, prześladowani, więzieni. I to byli żołnierze wyklęci. To słowo pojawiło się wraz z odzyskiwaniem suwerenności przez Polskę w końcu lat osiemdziesiątych. Pojawiło się pier- pierwszy raz chyba na wystawie takiej organizacji Liga Republikańska, która występowała przeciwko tej gasnącej władzy komunistycznej w Polsce. I w dziewięćdziesiątych latach tą, tym słowem, że to byli żołnierze wyklęci, określono wszystkich żołnierzy podziemia, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, w momencie wejścia Rosjan, nie złożyli swojej broni. Chciałbym dzisiaj pokazać wam, jak łatwo było zostać takim człowiekiem wyklętym. Jest to historia ucznia liceum ogólnokształcącego w Komarówce Podlaskiej. To jest taka gminna miejscowość obecnie w powiecie radzyńskim. Wśród tych wyklętych przez komunizm byli też uczniowie szkół, czyli bardzo młodzi ludzie. Tu jest akurat ściana celi Urzędu Bezpieczeństwa właśnie w Radzyniu Podlaskim i tutaj wyróżniłem nad tym żółtym kolorem inskrypcję więzionego w tym areszcie śledczym U B ucznia gimnazjum mechanicznego Kazimierza Króla. No to jest dowód na to, że, że nikomu nie oszczędzano cierpień. To był areszt śledczy, czyli tam przetrzymywano, więziono ludzi, wobec których toczyły się śledztwa. Po śledztwie przewożono ich zwykle na Zamek Lubelski. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku Ale trzeba wam wiedzieć, że od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku liczy się w Polsce tak zwany okres stalinizmu do pięćdziesiątego szóstego roku, który charakteryzował się, jak może niektórzy wiedzą, tak zwanym kultem jednostki. Szło to oczywiście ten przykład ze Związku Sowieckiego, gdzie tym kultem takim toczony był, otoczony był Józef Stalin. Uważano go niemalże za bóstwo. Trzeba było w każdym na przykład artykule naukowym pierwszy akapit zawsze poświęcać wielkości Stalina, bez względu na to, jaką tematykę człowiek później opisywał. I tak w każdym zakresie. Niemożliwy był jakikolwiek, jakakolwiek wątpliwość w wielkość Stalina. To się przekładało po, też na państwa, które były następnie opanowane przez Armię Czerwoną, czy w Polsce takim małym Stalinem, czyli kultem jednostki objęty był Bolesław Bierut, czyli człowiek przez komunistów osadzony na funkcji pierwszego sekretarza partii, przez pewien okres też prezydent Polski, dopóki ten urząd prezydenta nie zlikwidowano w pięćdziesiątych latach. A zatem e, mamy grudzień pięćdziesiątego roku i e, do biblioteki szkolnej, do biblioteki tego liceum e, jedna z dziewcząt, e, Anna Bobruk, e, przyniosła książkę do zwrotu. Książka ta nie była przez nią wypożyczona, tylko przez kolegę, który nazywał się Jan Rudko, który mieszkał na stacji u jej rodziców. I też chodził do tego liceum. Ona, była to książeczka, Wiesiu, podaj tą książeczkę. To była ta książeczka, znaczy nie dosłownie ta, <laughs> tylko to samo wydanie, mi się udało ją kupić na Allegro niedawno. No, książka Zemsta bogini Kali Armanda Merciera, taka z romansik przygodowy z początku dwudziestego wieku. Chyba bardzo popularna wśród młodzieży wówczas, bo jak tylko ta Ania Bobruk przyniosła do zwrotu tą książkę, to od razu jej koleżanka Władzia Milaniuk tą książkę wypożyczyła i szczęśliwa, że może ją przeczytać, poszła sobie do domu. W domu natknęła się tutaj na pierwszej stronie na taki napis. Patrz na okładkę ze strony zewnętrznej. Książeczka taka była, jak to kiedyś zwykle w bibliotekach robiono, obłożona w szary papier, więc tutaj nie było widać tej okładki, tylko szary papier, prawda? No to ona zaciekawiona tą okładkę z pierwszej strony zdjęła. Tak jak bogini Kali zemściła się na Jani, Jani to jest bohaterka tej książki, tak Bóg zemści się na Rosji i Stalinie, podpisał pogromca komunistów.
Więc pierwszy jakiś nieprawomyślna rzecz w tej książce, ale idźmy dalej. Na ostatniej stronie w książce jest kolejna adnotacja. Patrz na okładkę ze strony zewnętrznej. No to nasza Władzia Milaniuk zdejmuje tą szary papier ze strony zewnętrzną okładkę i tam też mamy napis. Odwrócę się na chwilę, żeby to przeczytać. Polska musi być niezależna, precz z Rosją, precz ze Stalinem i Bierutem, precz z komunizmem. No i nasz znany już pogromca komunistów to podpisał. Ta dziewczynka, jak zobaczyła te napisy, pokazała rodzicom. Rodzice się przerazili, no bo takie straszne rzeczy w domu jeszcze na nich będzie. Kazali jej tą książkę odnieść i pokazać w bibliotece. Co by się w dzisiejszych czasach zrobiło, zdarzyło? No, może rodzicom by kazali odkupować książkę, prawda? Natomiast wtedy to było straszne przestępstwo. No bo jak po pierwsze obrazić Stalina, obrazić komunizm, no i z tego tylko same nieszczęścia. Wieść się szybko rozniosła o tej sprawie, no i jacyś tam użyteczni donosiciele donieśli do Urzędu Bezpieczeństwa. I funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa wsiedli do samochodu i przyjechali do tego liceum, do tej Komarówki Podlaskiej. To jest jakieś czterdzieści kilometrów od Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa ówczesnego, który się w Radzyniu znajdował. No i do biblioteki. Tam oczywiście bardzo łatwo odszukano, kto miał przed tą dziewczynką, która zobaczyła te napisy, tą książkę wypożyczoną. No i wyszło, że ten nieszczęsny Jan Rudko. Wparowali do klasy, której miał mieć lekcję. Tak się szczęśliwie dla niego zdarzyło, że tego dnia był nieobecny, bo pojechał z rodzicami do Lublina na jakieś badania. No to U B tam tylko przesłuchało tych wszystkich, bibliotekarkę, uczniów, pojechał do domu, nikomu nie, nikogo nie zastali, sąsiadów przepytali i wrócili. Następnego dnia rodzice z tym, z tym Jasiem Rudko wrócili do domu. Sąsiedzi im zaraz powiedzieli, co się dzieje. No i wiedząc, jakie mogą być konsekwencje tego głupiego postępowania w postaci napisania na książce z biblioteki tych słów, postanowili, że ten uczeń będzie się ukrywał. Będzie się ukrywał. Tutaj mamy jego własnoręczne wspomnienie późniejsze. Okazuje się, że on się ukrywał przez pięć lat. Pięć lat siedział najpierw w stodole u swoich rodziców, takiej szopie zawalającej się w słomie gdzieś zagrzebany, gdzie mu donoszono jedzenie. Starając się też, żeby przecież sąsiadom, sąsiedzi nie wiedzieli, bo każdy mógł być donosicielem. Później jak ta szopa się zawaliła, to na strychu go trzymali kolejne lata. Wyobraźmy sobie za, za co, prawda? A w tym samym czasie cały czas Urząd Bezpieczeństwa prowadził śledztwo szeroko zakrojone. Bez przerwy przesłuchiwano rodziców, nie wierząc, że nie wiedzą, gdzie jest, gdzie jest ten ich syn. Ojciec cały czas um, mówił, że nie wiedzą, bo wyjechał na ziemię odzyskane, czyli na zachód Polski. Tam wielu ludzi wtedy się udawało i że stracili z nim kontakt. W międzyczasie status tego ucznia w szkole również się zmienił. Trzeba wam wiedzieć, że pod koniec czterdziestych lat powstała w Polsce taka organizacja, która się nazywała Związek Młodzieży Polski. Z M P-owcy tak zwani, oni byli umundurowani, jak widzimy na tym obrazku. To byli tacy aktywiści komunistyczni, można powiedzieć ludzie zaczadzeni tą ideologią, a jak to młodzież bardzo aktywnie zwalczający wszelkie nieprawomyślenie. No i ten Z M P, ta komórka Z M P była w każdej szkole. Ona właściwie, jej się wszyscy bali, dlatego że wszyscy wiedzieli, że oni mogą po prostu donieść do partii komunistycznej czy do Urzędu Bezpieczeństwa, że ktoś myśli inaczej, że ktoś postępuje inaczej. No a takie zaskarżenie, czy prawdziwe, czy nieprawdziwe, to mogło się w tych czasach źle skończyć. No i ta organizacja wystąpiła do, komórka tej organizacji w, w tym liceum, gdzie ten uczeń uczęszczał, wystąpiła do Rady Pedagogicznej o usunięcie tego ucznia, no bo jak można mieć takie poglądy? Wtedy to po prostu nazywano, że to jest faszysta, prawda? No to jest takie charakterystyczne dla komunistów, że oni wszystkich swoich przeciwników nazywają faszystami.
Zauważcie, że ani jeden nauczyciel z tej rady pedagogicznej nie wstrzymał się nawet od głosu. Wszyscy byli za usunięciem tego ucznia, za tą potworną zbrodnię, którą uczynił w postaci notatki na książce. Ale ja też nie potępiam tych nauczycieli, dlatego że oni, każde takie wstrzymanie się od głosu pewnie skończyłoby się dla nich też skrobaniem tych inskrypcji w celi urzędu, aresztu Urzędu Powiatowego. A zatem uczeń się ukrywa za ewidentną błahą rzecz. Urząd Bezpieczeństwa prowadzi śledztwo, Z M P wymusza na nauczycielach, na Radzie Pedagogicznej wniosek o usunięcie ucznia z tej szkoły. To był uczeń dziewiątej klasy. Wtedy liczono podstawówkę łącznie z, ze szkołą średnią. Było siedem klas podstawówki, a więc to był uczeń jakby na dzisiejsze drugiej klasy. Od czterdziestego czwartego roku daje się zauważyć w Polsce pewne odprężenie polityczne, nazywaną odwilżą, co się wiązało z tym, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku umarł Stalin w Sowietach. Zanim ta fala odwilży, tam od razu zrzut-, jego koledzy komuniści zrzucili na Stalina odpowiedzialność za zbrodnie. U nas ta fala odwilży zaczęła dochodzić w, od pięćdziesiątego czwartego roku przez pięćdziesiąty piąty rok. W pięćdziesiątym piątym roku prokuratura nadzorująca śledztwo nad tym nieszczęsnym uczniem nie była już taka skora do karania. Przecież to wszyscy widzieli, że to jest błahostka, prawda? Że nie można prowadzić pięć lat śledztwa i wydawać pieniędzy państwowych po to, żeby złapać ucznia, bo po, po, po nabazgrał coś w książce. No i udali się do, znaczy wezwali ojca tego ucznia, mówiąc, że jeśli ma jakikolwiek kontakt z synem, to niech mu przekaże, że jak się ujawni, to no, zostanie umorzone to śledztwo i nic tam mu nie grozi. No i po kilku miesiącach ten e, rzeczywiście Jan Rudko się ujawnił. Musiał napisać e, taką samokrytykę, że, że wie, że popełnił przestępstwo, ale, ale od, już odpokutował za nie, ukrywając się i, i nigdy tego nie powtórzy. Widzimy tutaj zaświadczenie, jakie wystawił prokurator wojewódzki.
O tym, że ten Jan Rudko się ujawnił. Zauważmy, że tam cały czas mówi się o przestępczej działalności, prawda? O tym, że, że, że to była przestępcza działalność. I to jest zdjęcie tego ucznia w momencie wyrabiania dowodu osobistego, czyli jak miał osiemnaście lat, niewiele, czyli już w okresie, gdy, gdy się właśnie ujawnił. Jaki jest bilans tej całej historii? Po pierwsze, chciałbym, żebyście, żeby to wam zobrazowało, co to był za system, że tam można było być oskarżonym o najbardziej błahą rzecz. No, niewątpliwie ten uczeń to napisał, ale to nie było jakieś przestępstwo. Gdyby ktoś z nas dzisiaj napisał na książce, że um, głupi Tusk, no to nikt chyba by nie siedział w areszcie za tego, z tego powodu. E, Wtedy to było okropne przestępstwo. Czyli to ma pokazać, jaki był terrorystyczny to system, ten komunizm, a po drugie pokazać, jak łamał on życiorysy. No przecież tego ucznia z liceum wyrzucili. Jak już wyszedł z ukrycia, no to do tego liceum nie mógł wrócić, bo po pierwsze nie mógł być już tym dziennym uczniem, a po drugie dostał wilczy bilet mimo wszystko, że takich ludzi nie, nie, Polska Ludowa nie kształci. Więc bez wykształcenia dalszego został tam na gospodarce u swojego ojca. I tak, nie mówię, że to źle, mówię tylko, że może miał inne aspiracje, prawda? Że to przekreśliła te, te jakiekolwiek plany. Zresztą samo ukrywanie się pięć lat w słomie, no, potrafi człowieka zmienić do końca życia, zwłaszcza na tak młodym etapie życia. Tą opowieścią, którą, na którą natrafiłem w aktach, zupełnie czego innego szukając w, w aktach, które przeglądałem w Instytucie Pamięci Narodowej, tak właśnie pomyślałem, że to jest taki świetny, świetny przykład funkcjonowania systemu komunistycznego. Że nie trzeba było ganiać po lesie z karabinem i być tym żołnierzem wyklętym, żeby wyklętym zostać. Że wystarczyło nie zgadzać się na ten nieludzki ustrój, pokazywać to, choćby taki błahy sposób jak napisanie, e, napisanie coś na książce. Dziękuję bardzo.
Ślicznie podziękujemy panu profesorowi za klarowny wykład poświęcony żołnierzom wyklętym. Tak jak sami zauważyliście, że wyklętym można było zostać nie tylko z bronią w ręku, ale nawet prozaicznie pisząc, prawda, jakieś niecenzuralne frazy dotyczące komunizmu, Józefa Stalina, Bieruta i władzy komunistycznej. Dziękuję wam za przybycie i piękne zachowanie.